Siemanko, w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak szybko zdobywać monety w Timber Champions oraz jak wbiłem 3O coinsów w zaledwie 2 dni od premiery gry. Przejdźmy do topki. Mamy prawie dwa razy więcej, co drugie miejsce aktualnie, co jest potężnym wynikiem. Zobaczmy nasz team aktualnie. Tak to się prezentuje, zobaczcie. Mamy 10 sekretów, co jest niesamowite. Jakie kupiłem, to widzieliście dzisiaj w poprzednim odcinku. Jeśli nie obejrzeliście go jeszcze, to zapraszam, wleciał dzisiaj również. Jest to odcinek drugi z trade'ów, gdzie kupiłem prawie 6 sekretów. Także potężnie. Mają takie oto enchanty, szybko przelecimy sobie przez nie. I okej, tą kwotę monet udało mi się wbić w dwie nocki. Bez boostów żadnych. Używałem tylko tych darmowych ze skrzynek, co się dostaje za 8 godzin. I po prostu farmiłem na ostatnim drzewie, na Magic. To jest te drzewo, ok. No i po prostu stawiałem na nim nocki, wiadomo, z takimi petami to idzie to już bardzo fajnie. Lecz jest jeszcze jedna ważna sprawa. Jak widzicie, nie mam założonych 9 sekretów, gdyż w tej grze jeszcze ważne są bardzo enchanty. Jeśli chcemy farmić monety, to wiadomo, że musimy mieć pety z monetami. Tak na przykład ten sekrecik, który ma kozackie enchanty, 30% damage i 30% coinsów. Na przykład ten pecik, który ma do coinsów, ten też, co ma dwa do coinsów nawet, ma 20%. Ten też ma do coinsów, ten też ma do coinsów i ten ma do coinsów i ten ma aż 50% do coinsów. Ten nie ma jeden, więc go trzeba będzie wymienić potem jeszcze. Tylko że ma sporo damage'u, więc może go zostawimy sobie. I ten mamy jeszcze do coinsów. Mythical 30%. Jak widzicie, te dwa, których nie używam, nie mają żadnych coinsów. Więc nie jest zbytnio opłacalne używanie ich, jeśli farmimy monety. Tak samo tego, bo ma tylko 20%. No i legendarek to już wiadomo, one mają za mało mocy, tak? Więc w ten sposób, farmiąc całą noc, wbiłem dzisiaj praktycznie 2O, a wczoraj w tamtą noc około 1, coś takiego. No i dzisiaj będę też bił oczywiście, co pomoże mi utrzymać top 1, bo widzę, że tutaj jest jakaś osoba, która również mocno wbija, bo już ma prawie 1.6O, więc trzeba będzie dobrze farmić, żebyśmy nie stracili tej pozycji. No i co? Myślę, że spoczko. Tutaj mam indeks zrobiony oczywiście. Mam 106 na 100. Mam również parę Robux petów z Exclusive Shopu czy z Magic Robux jajka. Mam również trochę goldów porobionych oraz toksików.
W ten sposób. Ok. Jeśli chodzi o Tridex, mam tu również zrobione wszystkie ze światów. Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy 7 porobionych światów, co daje nam 70% więcej coinsów zdobywanych. Więc to jest również kozackie. Jeśli chodzi o questy, zatrzymałem się na tym. Mamy Mega Hatcher. Mamy 70k praktycznie na 100k i to nam da razy 1, razy 0,1 do luck boosta. Mamy Legend, mamy 56 godzin prawie. To nam da 5 milionów gemów, więc nie za dużo. I mamy Hacker jeszcze, co nam da 0,25 więcej coinsów. I myślę, że to będę dzisiaj wbijał, to drzewko. I uda się to odblokować, co pomoże nam zdobywać jeszcze więcej coinsów. Jeśli chodzi o daily, to musimy sobie odebrać 100 eggów, daily player. Tylko te nagrody są dosyć cienkie. Jeśli chodzi o siekierę, to mamy oczywiście tą najlepszą. Ok. Statsy tak się prezentują aktualnie. Total coins mamy 3O, Total Crystals prawie 10 bilionów. Time played mamy 2 dni i 7 godzin. Robux spent mamy 25k, Eggs opened 66 tysięcy i Trees Destroyed 5k. Ok. Jeśli chodzi o shop, to mam wszystkie pasy kupione. Tak to się prezentuje. Mam również potkę na damage, która mi wypadła z skrzynki, oraz 3 na Ultra Lucky. Potem sobie je zużyję. Przejdźmy jeszcze do topek. Zobaczmy, jak to się prezentuje. W Robux Spend mamy czwarte miejsce aktualnie. Tutaj jakiś ziomek wywalił 40k Robuxów, także potężnie. Ale myślę, że niedługo go wyprzedzimy. Więc będzie nieźle. W Trees Destroyed mamy jakieś miejsce tutaj? Zobaczmy. Ile ja miałem? Stats, czekajcie. 5.03k. No to prawie się łapiemy, ale nie wiem, czemu nie pokazuję tutaj do top 100. Myślę, że jesteśmy w top 100. Tylko po prostu nie pokazuję tutaj setnego miejsca. Time played mamy 2 dni i 8 godzin. Zobaczmy, czy się łapiemy w ogóle. 2 dni i 8 godzin. Mamy 75. miejsce. Okej, spoko nawet. Myślę, że z biegiem czasu będziemy tylko w górę iść z tym. Bo jednak sporo spędzam czasu w tej grze. W Total Crystals, czy mamy tu jakieś miejsce? Ile ja mam ich w ogóle? 999B.
Okej, mamy. 27 miejsce. Eggs Open. Ile ich mamy otwartych? 66, 95K. Tu raczej nie będzie nas. Tak jest, bo ja się nie skupiam głównie na otwieraniu jajek. No i w Total Coins mamy top 1 oczywiście. Mamy praktycznie podwójną przewagę nad top 2. Także potężnie tu jest. No i myślę, że bardzo fajnie. Dobra, z rzeczy, które jeszcze można zobaczyć, to mam jeszcze sporo Toxic Legend. Weźmiemy sobie w ten sposób, bo mam ich praktycznie 5, 5, 12. Ok, i mam sporo również goldów oraz zwykłych Magic Hydr, które będę pewnie dzisiaj sprzedawał sobie na Discordzie. Mam również 3 Robux pety. Może pokażę wam, jak one się prezentują. Damy Equip, Equip oraz Equip. Ok, włączmy sobie widoczność petów. Tak się prezentują te ekskluzywne pety. Bardzo fajnie mi to się podoba. Ten ma fajne efekty również. Ten Wizard też fajny jest. Ten ma kozackie takie kolorowe części. Nie no, te Robux pety są bardzo fajne. No i załóżmy full team sekretów. Zobaczcie, jak to wygląda. Wow, potężnie. 9 sekretów, 2 dni od premiery gry. To nieźle. Zobaczcie, jak one chodzą ciekawie. Full team sekretów, no nieźle. Można topkę wbijać. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. W kolejnym update też robimy taki team bez problemu, myślę. Jak widzicie, mam jednego dodatkowego. I myślę, czy nie zrobić na niego konkursiku. Jak będzie 250 łapek pod tym filmem dobitych, to myślę, że rozdajemy takiego jednego. On ma 450 tysięcy mocy na 30 poziomie. Także potężny. Także wbijajcie, jak chcecie, to robimy w kolejnym odcinku konkursik na tego pecika. Macie jeszcze można zrobić taki ciekawy efekt nawet, że mamy kółko sekretowe. <laughs> Flexik, tak, flex. Mały flex. Tak. Dobra, lecimy na goryla teraz. Rozwalić bossa, bo tam jest szansa. O, fajne kaczuszki. Dobra, lecimy na goryla dalej. Rozwalamy go, bo jest szansa, że dostaniemy z niego boosta. Z tego co widziałem, to jest 20% szans. Także to jest sporo. Ja go rozwalę i będziecie mieli to przyspieszone, bo to strasznie wolno leci. Więc do zobaczenia za chwilkę.
Okej, mamy końcówkę goryla. Także ciśniemy grubasa. Cyk. I ostatni. No i mamy resize 2 razy coins boost. Właśnie to mi było potrzebne. Elegancko teraz mam coins boost i mam 2 razy damage. Także kozacko. Więc jest szansa, że wpadną boosty, jak widzieliście przed chwilą. Więc warto go tłuc. Zawsze to 100 Robux w kieszeni. Elegancko. Teraz pokażę wam, ile dostajemy na jedno uderzenie. Cyk, walimy i dostajemy za to 257,33 sixów. Także potężnie i prawie milion gemów za jedno uderzenie. Więc potężnie. Okej, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się on spodobał, zostawcie łapę oraz zasubskrybujcie kanał po więcej. No i pamiętajcie o zostawieniu łapy, jeśli chcecie konkursik na tego kozackiego sekreta, który się tak prezentują. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. No i siemano.